Partnerem kanału jest eneba.com, najszybciej rozwijający się rynek gamingowy, na którym znajduje się ponad 10 tysięcy produktów. Co tydzień trafiają się kolejne wyprzedaże z nowymi oraz tymi starszymi grami, a dzięki ocenie na Trustpilot możesz mieć pewność, że swoją grę otrzymasz szybko i bez żadnych problemów. Na eneba.com nie musisz się martwić, czy twój kod zadziała, czy nie, ponieważ na stronie przez całą dobę działa support, który z chęcią ci pomoże. W opisie znajdują się linki, dzięki którym otrzymasz 3% zniżki na swoje zakupy.
Co jest, ty? Co jest?
Rozumiesz? On ma 11 tysięcy godzin w Fortnite, ma 10 lat teraz. Let's go! Let's go!
No, on ma 10 lat, dosłownie 10 lat ma. On nie może grać competitive, i on wygrywa grę.
Zobacz streama, zaraz będę dostawał klipy od niego. On ma 10 lat jak coś, mams. Kurwa. No i... Na, ja dostaję w p***ę. Od 10-latka, kurwa. Dobra, patrz to. To jest teraz, to jest teraz. To jest on jak coś.
Kazik, tam jest chłopie pięciolatek, który gra Dreamhacka.
Ej, ale stary, ja nie rozumiem, czemu ludzie, wiesz, przychodzą i grają stare casuale tu.
Jest ziomek, który no jest 5 lat temu grał Dreamhacka jako pięciolatek. To jest polski. Rozumiesz? On ma 11 tysięcy godzin w Fortnite, ma 10 lat teraz i kasuje Monster Savage'a i Mongrala. Jego tata do mnie poszedł.
Jaki ma nick?
Hello. Nie mogę tego powiedzieć tutaj.
Aha, no.
Bo ja coś źle powiem i to będzie brzmiało jak wiesz. Na M.
Ale on może w ogóle to nie jest 13+?
No nie może.
A.
Znaczy nie wiem, czy nie może, ale to już tak, jego tata do mnie podszedł, nie? I było tak, że on powiedział: my son killed Mr. Savage and he has already 200 points, nie? Ja patrzę w tabelę, on, gostek miał po półtorej godziny 200 punktów na solo Cash Cupie, nie? 10-latek. I finał top 4 i Halloween teraz kręci. Idziemy do niego?
No możemy, nie?
Dawaj. Białe słuchawy.
Idzie nagrać TikToka z moim.
Szybko, szybko.
Dobra. Ja wolę.
Peter is his friend, bro. Really? Yeah.
Ej, co jest? Jakiś Migiman 14.
We can record?
Nie wiem, nie, chyba nie.
Na pewno. <laughs> Mnie też.
Ile ma perka?
Parę koła pewnie.
Co, młody dobry jest?
No zajebisty.
A ile ma lat?
10 lat. On grał Dreamhacka jak miał 5 lat.
Naprawdę?
No spytaj się ojca.
Ale on dzisiaj grał eliminację?
Nie, dzisiaj nie. Nie grał? Dzisiaj chyba nie.
A nie może grać, jak ma 10 lat, bo jest od 12 roku życia.
13.
Myślałem, że zginie.
Oh my god!
Let's
go! Let's go!
Co jest?
Tak! Let's go!
Jeszcze jak się cieszył.
You're the best!
Jest? What? Congratulations, bro.
Co jest w ogóle?
Man! What? Crazy! Let's go!
Co jest, ty? Co? Ej, idziemy. Co tu się dzieje, stary?
A potem się pytasz, czemu przyjeżdżają, nie grają z Haka, co?
Co?
Chłopie, on wygra FNCS za rok.
No ale...
Ej, to jest no, on ma 10 lat, dosłownie 10 lat ma. On nie może grać competitive, k***a, i on wygrywa grę.
Kurde, ja nie mam ernów solo, nie chce mi się.
Ej, chcesz zagrać z takim 10-letnim goatem? 1v1? Ej, Gieri?
Co tam?
Zobacz streama.
Dobra, to poczekaj.
Zaraz będę dostawał klipy od niego. On ma 10 lat, jak coś, mams. Kurwa.
Widziałeś tę gitkę?
Widziałem go na Dreamhacku. Ej no.
Ciekawy nick ma.
No i... Ten co Wika na no.
Czemu ma 14 w niku? Że to jest taki fake wiek, że on mówi, że ma 14, czy co?
Nie wiem, tak szczerze.
Ale to on nie gra turniejów, tak?
No nie może.
No wiem, że nie może, ale... To na pewno ma 10?
No.
Oszukujecie?
Nie. No przecież widzę taki maluszek co siedzi, słodziaczek.
No to może 12 ma. No to za 3 lata... Za 3 lata gramy, stary.
Nie, to ja z nim gram. To nie jest jego konto na Twitchu, to jest jego ojciec.
Ale podobno ten.
Ale on jest goatem w chuj.
A gra rankedy czy nie?
Tylko on gra rankedy?
Ja się pytam, czy gra.
A to chcesz z nim zagrać?
No ale rankedy od 12 roku życia można grać, więc też byśmy nie pograli.
<laughs> Ja pierdolę.
Podobno tak.
Tylko on był lepszy na Dreamhacku, bo w domu ma 40 pingu, kurwa. Zapomniałem.
To mój kuzyn ma Banana Ice. No.
No ten ziutek.
To ma kurwa? Który?
No ten, z którym gram, nie?
Nie dają grać młodzikom.
Migema?
No, kurwa. Ja pierdolę. 10 years old goat. No. Na! Na, ja dostaję w p***ę! Od 10-latka, kurwa! On miał laga chyba. Tak, to ten 10-latek z Dreamhacka. On ma chyba lagi, że go zacina. Gra z pierwszego miejsca, dzięki, dzięki.
Wiesz to co? A. Nie kończę streamowania. Jak na razie. Peace! 9:15. Oh. No, ja mu daję 40. On mnie pisuje. Mine fine. Kurwa. Nie. O kur... Ej. Już mam ręce zmęczone, nie? Nad editami mi nie nadążają. Daj voice chat tego... Nie. Oh. Ja pier... Zawsze rutyna z Bipro jest aktualna. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Ja już mam tak zmęczone ręce. Bo chyba kręcę się już ze 2 godziny. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Wyszedł? O, patrzcie. Wysłał ten. Wysłał... Can I show it on stream? Dobra, patrzcie to. To jest teraz, to jest teraz. To jest on jak coś. O, widzicie, coś się gadam. <laughs> Widzicie? Gość jest nim. To jest GOAT. The fuck?